Cześć widzowie, dzisiaj podziałamy sobie na CSGO-SKINS, pootwieramy sobie jakieś skrzyneczki, stworzymy sobie jakieś batelki. Przypominam Wam również o trwających giveawayach, w którym możecie wygrać M4 i dwa razy AK-47. Tutaj M4 już do kogoś trafiła, także gratulujemy zwycięzcy. Dzisiaj dorzucam Wam Desert Eagle'a Crimson Web o wartości 45 zł. Jedyne, co musicie zrobić, to doładować konto z moim kodzikiem P4duch za minimum 8,40. Już będziecie brali udział w giveawayku. Przypominam Wam również o tym, co mówiłem w tamtym filmiku, że możecie pisać swoje propozycje, jakie skrzynki otwierać, jakie batelki robić, z jakimi skrzynkami. Ja postaram się to wszystko wykonywać na bieżąco, pokazywać Wam, jak to idzie. Także przejdziemy sobie już, a jeszcze tutaj dodam Wam tego skinka i przechodzimy już sobie do skrzyneczek. Zaczniemy standardowo od Serpent Case'ika razy 3 na buściku za 1260 zł. Otworzymy tą skrzyneczkę 3 razy i zobaczymy, co dzisiaj się wydarzy tak naprawdę. Od czego zaczniemy? Od 2 razy Hyper Beast i Graven. No tutaj nam sporo zabrało. Otworzymy sobie drugi raz i mamy 2 razy AK i MP9. Tutaj mamy 4 stówki straty i ostatni raz trafiamy Hyper Beasta i P2000 i Desert Eagle'a. Też jesteśmy na minusku. Otworzymy sobie Jungle Case też na buściku 3 razy. I tutaj będziemy mieli rękawiczki, tylko ile te rękawiczki są warte? 662 zł. Wychodzimy elegancko na plusie. 3, 4 stówki ponad. To otworzymy sobie jeszcze raz. No tutaj mamy chyba słabe skiny. Słabe skiny nam się trafiły. Syf jakiś totalny. Na samym początku. Mamy AK, mamy Glocka, ale to niestety jesteśmy o połowę stratni. Otworzymy sobie jeszcze Cybercase'ika 3 razy na buściku. I co tutaj? Mamy 2 razy Neon, a nie, tutaj jest Neon Rider i Hyper Beast. I jesteśmy praktycznie, że na zero. Damy sobie jeszcze raz, może w końcu coś nam sypnie tak porządnie, porządnie. 19. Co to ma być w ogóle dzisiaj? Jeszcze damy sobie elegancik case ze 2 razy. I trafiamy 3 razy pilota. Jesteśmy na pewno na plusie, tylko ile? Jesteśmy 1400 na plusie. Otworzymy sobie jeszcze raz, bo fajnie nam tutaj skrzynka dała. No ale teraz chyba nam zabierze. <laughs> To 45 zł. Nie no, lecimy dalej, bo to nie ma sensu. I tutaj też nam zabiera, tutaj też nam potężnie zabiera. Przejdziemy sobie, otworzymy sobie 3 razy holika tego 3% za 4 koła. I co? Ach, szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Ile tam nam zostało? 21. Otworzymy sobie jeszcze raz.
I będzie haul, będzie haul, tylko ile? Za ile, za ile, za ile? Mamy za 21 koła, no jest dobrze, jest dobrze. Fajnie odrobiliśmy te stracone skrzyneczki. Ale już uciekamy stąd, bo wyszliśmy nawet na sporo na plusie. Stworzymy sobie jakąś batelkę. Dzisiaj będziemy sobie to damy 5 razy. Asimowa sobie damy 5 razy. Slaughter damy sobie 5 razy i damy sobie 5 razy Tigerka na 4 osoby. I utworzymy i zobaczymy, co tutaj. Skrzynka nam oddała, skrzynki nam oddały, więc fajnie by było, gdyby też oddały nam batelki. Jeżeli nam nie wyjdzie za tym pierwszym razem, stworzymy coś grubszego, coś bardziej grubszego. Tu nam przeleciała M4, tą, którą byśmy chcieli. Naklejeczki. Trafiamy decimator za 52 zł. Tutaj Botrosso trafia Hyperbeasta za 74 i wychodzi na delikatne prowadzenie. Teraz mamy Asimowa. AK-47 niech nam wpadnie. Szkoda, bo tutaj było Legion of Anubis bodajże. Naklejeczki, stickerki nam lecą. I tutaj trafia Botrosso za 307 zł Asimowa i już nas wyprzedza i to grubo nas wyprzedza. Ale czy odrobimy? Może uda się odrobić. No tutaj mamy jeszcze Tigera. Może karambicik wleci albo M9. O tutaj USP i Slaughter. Bowie Knife. O, nam przelatuje, troszeczkę szkoda. Tu bot Michael jeszcze go trafia, tą kostkę. I my też go trafiamy. Odrabiamy troszeczkę straty, no ale mamy jeszcze tych strat 200 zł. I teraz się wszystko rozstrzygnie. Mamy 5 ostatnich tych Tigerków. O, tutaj M9 wpada. No i bot Emily nas wyprzedza w prowadzeniu. Trafia jeszcze raz. No co to ma być? Czemu nie my? Czemu nie my? Trochę szkoda tej pierwszej bitewki, bo tutaj byśmy byli sporo na plusie. O, tutaj mamy karambicika. Może uda się odrobić, chociaż zaraz zobaczymy. Ostatnia skrzynka. No niestety, nie odrabiamy, tracimy. Byśmy mieli 30 koła prawie, gdybyśmy to wygrali. Tu sprzedajemy wszystko i stworzymy sobie jeszcze jedną batelkę.
Teraz zagramy sobie może hola 3% 5 razy. Od niego sobie zaczniemy. Damy sobie Serpent Case'a 5 razy. I polecimy też na 4. Na 4 osóbki. Bot Rosso, bot Emily i na końcu bot Isamu. I tutaj mamy 10 skrzyneczek i holiki. Jak zaczynamy? No od naklejek. Trochę szkoda. Trochę szkoda, że nam żaden hole nie poleciał. Może teraz, może teraz też nie. Lipa. Lipnie to zaczynamy. Po raz kolejny lipa. I ostatnia skrzynka z tymi holami. No, zobaczymy, zobaczymy. Niks, nikomu nie dało. I teraz Serpent Case'iki. Co tutaj? Jak to rozegramy? Trafiamy MP9, jakąś hydrę. Najsłabiej ze wszystkich tak naprawdę. Trafiamy AWP za 432 zł. Trafiamy USPK i wychodzimy tym razem na prowadzenie. Trafiamy jakąś pompę za 62 zł. I trafiamy Hyperbeasta i Boti samu nas ogrywa niestety. Po raz kolejny straciliśmy. Nie trafiliśmy żadnego hola. No, dzisiaj słabo te batelki wychodzą, no ale na pocieszenie otworzymy, mamy jeszcze 28 tysięcy, dwa razy skrzyneczkę sobie z kosami. No i tutaj też chyba dosyć słabo, nie pamiętam. Chociaż nie, jesteśmy na plusie, jesteśmy tysiaka na plusie, otworzymy sobie jeszcze raz. No teraz niestety jest same Digersy. I no tutaj Nawajak Knife, no bardzo słabo, tutaj bardzo słabo, uciekamy stąd, już nie będziemy tego otwierać. Tu może spróbujemy swojego szczęścia. Mamy skrzynkę za 3300. Szkoda, że nam Doppler Ruby nie padł, ale mamy Neon Rider i USPK za 523 zł. Jesteśmy trochę stratni. Neon Rider i Decimator tutaj też nam dużo zabierze, bardzo dużo. Trafiamy Lorę M9 i to jest 3400 i rękawiczki w pakiecie za 1600. Jesteśmy 1200 do przodu, ale zaczynaliśmy od 26,5, a mamy 20. I teraz Ultra Butterfly Knife i Doppler Ruby. No tutaj pięknie nam oddało 6 koła, jesteśmy do przodu. 6 koła do przodu, 29,5. Na zakończenie zrobimy sobie ostatnią batelkę.
I polecimy grubo z holami. 5 holi i 5 gamestone'ów. Za, albo 6, damy 6. Za, tam było 19 chyba, 16, za 16 tysięcy, 17 prawie. Robimy bitwę na 4, bot i samu. Mam nadzieję, że teraz nas nie ogra. I te hole, niech to odda, niech to odda w końcu. I jak zaczynamy od naklejek, no szkoda, potężna szkoda. Może teraz, może teraz. Też nie.
Jamendo.com.
Też nie. I nikt w sumie nie trafia nic.
Jamendo.com.
I po holach tak naprawdę. Teraz kosy, teraz kosy. Czy uda nam się to wygrać? Czy uda nam się to wygrać? Zaczynamy od Dangersów. Za 900 zł, trochę szkoda. Marble Fade, Falcon Knife. No ale tutaj bot Michael na razie na prowadzeniu. Zostały jeszcze 3 skrzyneczki. Czy uda nam się to odrobić? No strata jest 1700 zł. Dangersy po raz kolejny. Jeszcze Nawaja Knife. No już podejrzewam, że nie odrobimy tego. Chyba że jakimś rzutem na taśmę. Nie, niestety. Niestety tracimy te pieniążki. Tracimy te pieniążki. Sprzedaj wszystko. Zakończymy na tym. Mamy 13 koła. Przypominam Wam o subie, o dzwoneczku, żebyście wiedzieli, kiedy wrzucam filmik. Piszcie swoje pomysły. Dzięki za oglądanie odcinka. Siemanko, cześć.